Korzyści wynikające z przynależności do Powiatowej Izby Gospodarczej są różne. Jedną z nich jest bycie na bieżąco z tym, co dla przedsiębiorców istotne. Głównie dzięki szkoleniom, takim jak to przeprowadzone niedawno w Michałowie Reginowie na terenie firmy Chemko. Branża, w jakiej ona działa, była tu nieprzypadkowa.
W tym roku nastąpiły spore zmiany w rozliczaniu podatku VAT i z racji skomplikowania wydaje mi się, że przedsiębiorcy powinni się zapoznać. To szkolenie organizowane jest dla członków Izby związanych z budownictwem, jak też dla klientów firmy Chemko.
Otoczenie prawne, gospodarcze, społeczne cały czas się zmienia i przedsiębiorcy muszą reagować na to w pierwszej kolejności. Muszą być na to przygotowani. Też klienci oczekują tego, że to właśnie przedsiębiorcy będą tymi pionierami zmian.
Przedsiębiorcy z branży budowlanej to grupa szczególnie na nie wrażliwa. Z racji kwot, jakimi z reguły obracają, każde zadarcie z fiskusem jest dla nich wyjątkowo bolesne, stąd duże zainteresowanie ostatnimi wieściami z Ministerstwa Finansów.
Najważniejsze zmiany w 2017 roku to rewolucja w usługach budowlanych i wprowadzenie instytucji odwrotnego obciążenia VAT. Wszyscy żywo są zainteresowani tym tematem. Jest on jakby nie do końca jeszcze zrozumiały dla wszystkich i w związku z tym różne spotkania i szkolenia są w tym zakresie. Zmiana nastąpiła w umowach zlecenia, gdzie wprowadzono sztywną, obowiązkową stawkę godzinową, która nie może być niższa niż 13 zł brutto za godzinę usługi.
Te oraz szereg innych zmian dały początek ożywionej dyskusji uczestników szkolenia. Oni najlepiej wiedzą, jak podatkowe nowinki potrafią skomplikować życie.
Gąszcz przepisów rośnie, także opór również przedsiębiorców przed ich przyjmowaniem też rośnie. To jest trudna praca, ale nikt nas od niej nie zwolni, nieznajomość prawa nas nie usprawiedliwia. W związku z tym no, musimy się posiłkować, czyli posiłkować się wiedzą fachową.
Na przykład podczas takich jak to michałowskie szkoleń.
Można się wymienić się doświadczeniami, można sobie coś wzajemnie doradzić, podpowiedzieć, także działanie jakby w grupie zawsze jest dużo lepsze i no, pozwoli nam może na łatwiejsze tam odnalezienie się w tej rzeczywistości gospodarczej.
Aktualnie Izba zrzesza ponad 80 firm z Legionowa i powiatu. Liczne szkolenia oraz konferencje sprawiają, że to grono systematycznie, choć powoli, rośnie.
Jedna z ciekawszych form, jaka jest adresowana do przedsiębiorców, to są szkolenia organizowane przez Krajowy Fundusz Szkoleniowy. Są to szkolenia kierowane do różnych branż, dla pracowników. W tamtym roku skorzystało z tych szkoleń kilka legionowskich firm. W tym roku jest następna edycja, także zapraszamy przedsiębiorców do kontaktu z Izbą. Ciekawą formą też, myślę, która mogłaby zainteresować naszych przedsiębiorców, to są kursy organizowane dla przedsiębiorców chcących zatrudniać na praktyki młodzież. Są to kursy pedagogiczne, które są wymagane.
Z pełną ofertą działań Powiatowej Izby Gospodarczej przedsiębiorcy mogą się zapoznać w jej siedzibie, od lat tej samej, w budynku Legionowskiego Starostwa.